W dzisiejszym filmie poznamy poruszającą historię Jimeny Alvarez. Twierdzi, że umarła, rozmawiała z Bogiem i widziała przyszłość. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj teraz. I nie zapomnij zostawić komentarza ze swoim imieniem i miastem, w którym mieszkasz. Przyjrzyjmy się teraz zeznaniom Jimeny. Cześć, nazywam się Jimena Alvarez i mam czterdzieści lat. Chcę podzielić się historią, która całkowicie zmieniła moje życie. Niedawno wyszłam za Gabriela, niesamowitego mężczyznę, który wkroczył w moje życie w sposób, który mogę opisać jedynie jako przeznaczenie. Mam już czworo dzieci z poprzedniego małżeństwa, ale Gabriel i ja zdecydowaliśmy się na wspólne dziecko. To właśnie podczas tej ciąży przeżyłam przeżycie bliskie śmierci, które zmieniło wszystko, w co wierzyłam na temat życia, miłości i przyszłości ludzkości. Zanim zagłębię się w tę szaloną historię, pozwólcie, że wyjaśnię trochę więcej o tym, kim byłem. Zawsze byłem osobą twardo stąpającą po ziemi, wiesz. Żadnej wiary w rzeczy nadprzyrodzone i nadmiernego myślenia o przyszłości. Moje życie było całkiem normalne, opiekowałam się dziećmi, pracowałam, a teraz cieszę się nowym małżeństwem. Ale wszystko się zmieniło po tym, co wydarzyło się w szpitalu. Wiem, że wiele osób mogłoby pomyśleć, że zwariowałem, czasami zastanawiam się, czy to wszystko działo się naprawdę. Ale tego, czego doświadczyłam, co poczułam, nie da się tego wytłumaczyć. To było tak intensywne, tak prawdziwe, że całkowicie zmieniło to, kim jestem. Dlatego zdecydowałam się opowiedzieć tę historię dzisiaj, zwłaszcza, że czuję, że wydarzy się coś ważnego. Przygotować! Historia, którą opowiem, nie należy do najłatwiejszych. Są trudne chwile, strachu i bólu, ale są też chwile piękna, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. To historia o tym, jak prawie umarłam, rodząc piąte dziecko i jak dzięki temu zobaczyłam Boga, przyszłość i wszystko w zupełnie nowy sposób. Kiedy Gabriel i ja zdecydowaliśmy się na wspólne dziecko, była to czysta radość. Nigdy wcześniej nie był ojcem i widok jego entuzjazmu był taki piękny. Ciąża rozpoczęła się gładko. Przechodziłem przez to już cztery razy i myślałem, że wiem wszystko, co może się wydarzyć. Dwoje moich najstarszych dzieci urodziło się naturalnie, w dobrym tego słowa znaczeniu. Bliźniaki, najmłodsze, przyszły na świat przez cesarskie cięcie. Wszystko zostało zaplanowane bez żadnych problemów. Więc kiedy tym razem zaszłam w ciążę, nawet się zbytnio nie martwiłam.
Lekarze powiedzieli, że wszystko jest w porządku i że mogę spokojnie rodzić normalnie. Ale na tydzień przed terminem porodu wydarzyło się coś dziwnego. Miałam sen lub wizję. Widziałam bliznę po poprzednim cięciu cesarskim. To było tak realne i tak przerażające, że obudziłem się w panice. Opowiedz Gabrielowi o śnie, a my zdecydujemy się porozmawiać z lekarzem. Poprosiłam o cesarskie cięcie i wyjaśniłam, co widziałam, ale powiedziano mi, że to niemożliwe, że mogę bezpiecznie urodzić naturalnie. Powinienem był bardziej nalegać, powinienem zaufać swojej intuicji. Ale zawsze myślimy, że lekarze wiedzą więcej, prawda? Więc odpuściłam, próbując wmówić sobie, że to tylko zdenerwowanie związane z końcem ciąży. Dni mijały, a złe przeczucia nie ustępowały. Próbowałam zająć się przygotowaniami do dziecka. Gabriel był uroczy, cały podekscytowany, sprzątał swój pokój i kupował ubrania. Pozostała czwórka również nie mogła się doczekać spotkania ze swoim młodszym bratem. Pięć dni po tej wizji odeszły mi wody. Zaczęło się od lekkich skurczów, nic poważnego. Gabriel zabrał mnie do szpitala podekscytowany, byliśmy szczęśliwi, myśląc, że za kilka godzin urodzi się nasz synek i że wszystko będzie idealnie. Ale godziny mijały i wszystko zaczęło się robić dziwne. Skurcze stały się silniejsze i bardziej bolesne. Nie było tak jak dawniej, coś było nie tak. Poczułam to, ale położne mnie nie posłuchały. Mówili, że to normalne, że każda matka uważa, że nie radzi sobie z bólem. Wtedy naprawdę zaczął się strach. Próbowałam tłumaczyć, że to nie jest zwykły ból porodowy, że coś jest nie tak. Ale nikt mnie nie słuchał. Gabriel był tam ze mną, trzymał mnie za rękę, ale widziałam, że on też się bał. Nie wiedzieliśmy, co robić i tak oto weszliśmy w najgorsze godziny naszego życia. Następne kilka godzin było koszmarem. Ból tylko się nasilił, ale nie był to normalny ból skurczowy, jakby coś we mnie pękało. Krzyczałam, błagałam o pomoc, ale położne powtarzały, że to normalne. Gabriel, biedak, był zdesperowany. Próbował przemówić zespołowi medycznemu do rozsądku, mówiąc, że coś jest nie tak, ale nikt go nie słuchał. Powtarzali tylko, że pierwsza ciąża zawsze jest trudniejsza, jakbym nie wiedziała, że to moja piąta ciąża. Po około ośmiu godzinach spędzonych w tym piekle zacząłem czuć się słaby. To było tak, jakby wysysano ze mnie energię, ledwo mogłem zachować przytomność. Gabriel to zauważył i zaczął wołać o pomoc. Wtedy chyba jedna z położnych w końcu zrozumiała, że sytuacja jest poważna.
Wezwała lekarza, który szybko rozejrzał się i wybiegł z pokoju. Pamiętam, że słyszałem krzyki na korytarzu i biegających ludzi. Gabriel został praktycznie wyrzucony z pokoju. Chciałam krzyczeć, żeby został, ale nie miałam nawet na to siły. Nagle pomieszczenie wypełniło się ludźmi, lekarzami, pielęgniarkami, wszyscy rozmawiali w tym samym czasie. Usłyszałem luźne słowa, krwawienie wewnętrzne, pęknięcie macicy, kod czerwony. Wszystko stało się trochę pomdrugeszane. Potem pogonili mnie windami. Pamiętam, jak górne światła migały nad głową. Ktoś trzymał mnie za rękę, ale to nie był Gabriel, tylko pielęgniarka. I wtedy wszystko pociemniało. Nie wiem, czy minęły minuty, czy godziny, ale kiedy się obudziłem, nie było mnie już na sali operacyjnej. Byłam w zupełnie innym miejscu, miejscu, które na zawsze odmieniło moje życie. Kiedy otworzyłem oczy, a przynajmniej tak mi się wydawało, znalazłem się w miejscu, którego nie do końca potrafię opisać. Poczułem się, jakbym znalazł się w środku chmury. Nie było ścian, sufitu, podłogi, wszędzie tylko delikatna biała mgła. Na początku byłem zdezorientowany, myślałam, że znieczulenie mnie podnieciło. Ale potem zdałem sobie sprawę, że nie czuję już bólu. Prawdę mówiąc, nie czułem swojego ciała. To było tak, jakbym była tylko świadomością. Wtedy właśnie zobaczyłem. Nie mogłem stwierdzić, czy to był mężczyzna, czy kobieta. Właściwie nawet nie wiem, czy była to postać ludzka. To było bardziej jak obecność, światło tak mocne, a jednocześnie tak gościnne, że od razu wiedziałem, że to może być tylko Bóg. Nie mówił, przynajmniej nie słowami, które słyszałam, ale jakimś cudem zrozumiałam wszystko, co chciał mi powiedzieć. Pierwszą rzeczą, którą poczułam, była ogromna miłość. Człowieku, nie potrafię wyjaśnić rozmiaru tej miłości. To było tak, jakby cała miłość, jaką kiedykolwiek czułem w życiu do moich dzieci, Gabriela i mojej rodziny, była tylko kroplą w porównaniu z oceanem miłości, który okazał mi Bóg. Ale wraz z tą miłością poczułem także głęboki smutek. To nie był mój smutek, był to smutek Boży. Pokazał mi, jak bardzo jest mu smutno z powodu sposobu, w jaki traktujemy się nawzajem tutaj na ziemi, wojen, przemocy, nienawiści. To wszystko bardzo go boli. Ale nie było w nim złości, było tylko rozczarowanie, a nawet smutek. A potem nadeszła najbardziej szalona część. Bóg zaczął pokazywać mi sceny z przyszłości.
Widziałem katastrofy naturalne, które miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, huragany, powodzie, ziemia prosząca o pomoc. Ale widziałam też sceny miłosne, ludzi zbierających się, żeby pomóc, uściski, uśmiechy. Zobaczyłam zdolność człowieka do kochania i przemieniania. Pośród bólu Bóg pokazał mi, że zawsze będzie nadzieja. Po tym wszystkim wiedziałam, że muszę wrócić. To nie był mój czas na odejście. Historia mojego życia nie była jeszcze kompletna. A potem, bez ostrzeżenia, poczułem, że moje ciało powraca. Obudziłam się w szpitalnym łóżku z Gabrielem u boku. Płakał, ale były to łzy ulgi. Przyszedł do mnie lekarz i najwyraźniej przeszedłem bardzo skomplikowaną i ryzykowną operację. To, co mogło być końcem, stało się nowym początkiem. Po wyjściu ze szpitala wróciłem do domu z nowym spojrzeniem na życie. Teraz bardziej niż kiedykolwiek chcę szerzyć przesłanie, które otrzymałem od Boga. Życie jest cenne i każdy z nas może coś zmienić. Czy podobała Ci się historia Jimeny? Jeśli Ty też przeżyłeś coś takiego lub znasz kogoś, kto miał podobne doświadczenia, podziel się z nami tym w komentarzach. Nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał. Wspólnie szerzmy przesłania miłości i nadziei. Do następnego razu!